Szanowni Państwo, znajdujemy się w Lublinie w galerii Fundacji Villa Polonia Umbilicus Urbis. To historyczne miejsce, rubież Starego Miasta, wielki zabytek. Tutaj w tym budynku, gdzie mieści się galeria, urodził się wielki kompozytor, muzyk, twórca Jan Markowski. Tym większa chwała dla Muzeum Niepodległości, który tegoroczny cykl związany z uczczeniem pamięci II wojny światowej, Powstania Warszawskiego, realizowanym w salonie wystawienniczym przy Alejach Solidarności w Warszawie, zdecydowała się użyczyć Fundacji Villa Polonia. Ponieważ Muzeum Niepodległości, za co jestem wdzięczny i dyrekcji, i pracownikom, zdecydowało się powtórzyć w części wielką swoją wystawę poświęconą II wojnie światowej i Powstaniu Warszawskiemu w czas trudny, w czas pandemii, tu w Lublinie, to tym większa wartość. Dzisiaj kończymy, jest to finisaż. Wprawdzie jeszcze przez kilka dni do końca miesiąca będą prezentowane te zbiory, ale już pojedynczym osobom i pojedynczym małym grupkom.
Chcę Ci podziękować, że wybrałeś z tego zbioru najładniejsze, najwięcej mówiące obrazy.
To zasługa pana.
Te obrazy pójdą za chwilę do Krakowa i życzę Ci, żeby również informacja o Twojej tej wystawie Druga wojna światowa w twórczości współczesnych malarzy była tak samo, miała tak duże informacje w mediach jak poprzednia. I na końcu chciałem Państwu powiedzieć, że niebawem wydamy taką książeczkę, drugie wydanie Dziś idę walczyć, mamo, antologię wierszy związanych z Powstaniem Warszawskim, która to antologia będzie uzupełniona czy wzbogacona reprodukcjami z tych obrazów.